Witajcie znowu w domowni. Dziś postaram się pomóc Wam odpowiedzieć na pytanie: siłownia domowa czy siłownia profesjonalna? Do nagrania tego odcinka skłoniła mnie jedna rzecz, a mianowicie to, że dostaję bardzo wiele pytań i bardzo wiele różnych próśb o poradę od osób, które trenują na takich zwykłych siłowniach, takich siłowniach komercyjnych, takich no klasycznych siłowniach, nazwijmy to. Rzeczywiście zakładając ten kanał myślałem przede wszystkim o osobach, które trenują w domu, które chcą trenować na małej przestrzeni, mając tylko i wyłącznie sztangielki, ewentualnie ławeczkę, no ale wszystkie ćwiczenia, które pokazuję, plan treningowy, które pokazuję i porady odżywieniowe oczywiście są idealne także dla osób, które trenują na profesjonalnych siłowniach, więc tutaj nie ma różnicy. I dzisiaj właśnie dlatego chcę pomóc odpowiedzieć na to pytanie, jeżeli stanęliście przed dylematem, czy zapisać się na zwykłą siłownię, czy może trenować w domu. Tak naprawdę nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ jest kilka aspektów, kilka takich rzeczy, które się na to składają, które na tę odpowiedź się składają. Pierwsza rzecz to kasa. Karnet na taką profesjonalną siłownię kosztuje, bardzo różne są ceny, ale kosztuje zwykle między kilkadziesiąt a powiedzmy około dwieście złotych. Powiedzmy średnio około stu to jest miesięczny koszt trenowania na takiej profesjonalnej, zwykłej, komercyjnej siłowni. Kupno podstawowego sprzętu do treningu w domu, czyli sztangielek, to jest wydatek około stu do stu pięćdziesięciu złotych na początek i to, jest, to są dwie sztangielki po dwadzieścia kilo i to w zupełności wystarczy, żeby początkujący robił wszystkie ćwiczenia na całe ciało. Potem wypadałoby kupić, jeżeli ma się miejsce, na przykład ławeczkę, to jest około dwieście do trzystu złotych. No i to już jest absolutnie wszystko, czego się potrzebuje, żeby trenować każdą grupę mięśniową praktycznie. Wiadomo, z czasem trzeba będzie dokładać ciężarów, ale to już jest zupełnie inna sprawa. Więc powiedzmy, na początek to jest wydatek tych trzystu kilkudziesięciu złotych w ciągu paru miesięcy pierwszych. Rzeczywiście, na początek, jeżeli idziemy na siłownię, no to wystarczy zapłacić stówę, no już możemy trenować. Ale z drugiej strony, płacąc jednorazowo te trzy stówy, mamy sprzęt na lata, sprzęt, który jeżeli będzie dobrej jakości, nie ma prawa się zepsuć i po prostu będzie nam towarzyszył przez całą naszą historię, całą naszą przygodę z treningiem siłowym. Ja mam ławeczkę już chyba z siedem lat, sztangielki jeszcze dłużej, no i jak na razie jeszcze działają i nie ma z nim problemu, więc jeżeli chodzi o to, to jest inwestycja na lata, można powiedzieć. Sprawa druga to jest dostępność sprzętu. Rzeczywiście na komercyjnych siłowniach jest dużo więcej maszyn, dużo więcej różnego rodzaju wyciągów, maszyn na nogi, nie wiem, na plecy, na wszystko, na każdą grupę mięśniową praktycznie. Z drugiej jednak strony najbardziej efektywny trening to jest trening na wolnych ciężarach, czyli na sztangach i sztangielkach. Jest najlepszy nie tylko jeżeli chodzi o budowanie masy, ale także spalanie tkanki tłuszczowej, ponieważ po prostu na, pracuje największa masa mięśniowa, najwięcej, najwięcej mięśni i najwięcej kalorii w ten sposób spalamy, więc trening z wolnymi ciężarami na pewno wygrywa, a można go spokojnie robić w domu. Z drugiej jednak strony są osoby po różnego rodzaju kontuzjach, osoby z niedowładami ruchowymi, z problemami ruchowymi różnego rodzaju. I takie osoby powinny pomyśleć rzeczywiście o zapisaniu się do komercyjnej siłowni, ponieważ maszyny dla takich osób mogą być lepszym rozwiązaniem, rzeczywiście, jeżeli ma ta osoba jakieś poważniejsze problemy ruchowe.
Kolejna sprawa to jest motywacja. Rzeczywiście bardzo wiele osób ma tak, że łatwiej jest mi się skoncentrować, łatwiej jest mi się zmotywować, zmobilizować do ćwiczeń na siłowni, kiedy już na tej siłownię pojadą, przebiorą się i zaczną trenować w otoczeniu innych osób, które trenują. Są takie osoby, to prawda. Ja z mojego doświadczenia równie dobrze, nawet lepiej koncentruję się w domu, kiedy jestem sam z ciężarami i kiedy robię to, co do mnie należy. Zaczynam trening, czterdzieści parę, pięćdziesiąt minut, kończę, idę do drugiego pokoju, zajmuję się innymi rzeczami po prostu. Więc jeżeli Wam jest bardzo trudno się zmobilizować do treningu samemu, jasne, siłownia komercyjna może być dla Was rozwiązaniem, ale moim zdaniem to przede wszystkim tkwi tutaj, w głowie i jeżeli nauczymy się mobilizować yy, skutecznie, to będziemy się mobilizować i na siłowni, i w domu. Tutaj jest jeszcze inna sprawa, mianowicie w domu jest tak, że jesteśmy tylko my i nikt nam nie zajmie ławeczki, nie ma kolejki do ławeczki, co na przykład w poniedziałek jest bardzo popularne, ponieważ wszyscy w poniedziałek trenują klatkę, więc znacie to pewnie. A tutaj w domu jesteście sami, możecie trenować przy takiej muzyce, jaką lubicie, możecie robić co chcecie, możecie mówić do siebie. Ja na przykład mam tak, że podczas treningu bardzo często mówię do siebie, motywuję się w ten sposób. Jeszcze dwie serie, jeszcze dwie serie, jeszcze dwie serie. Ogólnie mówię sobie po prostu to, co w tym momencie będę robił, żeby się jeszcze bardziej zmotywować. Pamiętam, że kiedyś poszedłem na taką zwykłą siłownię i zacząłem robić to samo, zapomina-, zapomniawszy o tym, że, o tym, że wkoło są ludzie. No i tak się nagle na mnie wszyscy patrzą podejrzliwym wzrokiem, czy coś jest z nim nie tak. Po prostu tak mam, w ten sposób się motywuję i dlatego też trenuję w domu, ponieważ mogę się w ten sposób zmotywować i fajnie jest, jest mi tak trenować. Ktoś teraz może zapytać, ok, a co z treningiem aerobowym? Rzeczywiście jest tak, że na siłowniach komercyjnych mamy różnego rodzaju orbitreki, bieżnie, stepery, rowerki takie, siakie. No tego sprzętu jest bardzo dużo i rzeczywiście, no, czego tylko dusza zapragnie do treningu aerobowego często na takich siłowniach jest. Ale w domu możemy robić trening aerobowy bardzo fajny, korzystając ze skakanki. Możemy też wyjść, pojeździć na rowerze, pobiegać, więc możliwości też jest bardzo dużo trenując w domu. Więc to jest znowu pytanie, co komu bardziej pasuje, co komu bardziej odpowiada, po prostu. Jest jeszcze kwestia czasu. Rzeczywiście obecnie jest tak, że bardzo wiele osób ma problem z tym, żeby znaleźć te kilka chwil w ciągu dnia na to, żeby zrobić trening siłowy, na to, żeby poświęcić te nawet dwie trzy godziny na to, żeby pojechać na siłownię, przebrać się, zrobić trening, wziąć prysznic, znowu się ubrać, pojechać do domu. Czasem to może być po prostu zająć dwie trzy godziny, no i nie ma skąd ich wziąć. W domu można zrobić trening o każdej porze dnia praktycznie. To trwa czterdzieści pięćdziesiąt minut, po czym powróci do swoich codziennych zajęć, więc na pewno siłownia domowa w tym momencie wygra z siłownią komercyjną. Nasz pojedynek zbliża się do końca i jak widzicie, nie ma jednoznacznego faworyta. Nie ma tak, że siłownie domowe są super najlepsze, siłownie komercyjne nie mają racji bytu, należy je zamknąć, a nie ma tak, że trening na siłowni komercyjnej, co bardzo wiele osób myśli, totalnie rozwala na łopatki trening domowy i w, domo- w domowych warunkach nic się nie zrobi. To jest nieprawda.
Tak naprawdę, jak sami widzicie, wybór zależy przede wszystkim od Was, od tego, ile macie czasu wolnego, jaką macie psychikę, jak się motywujecie, jakie macie oczekiwania, jaki macie stan zdrowia, od tych wszystkich czynników i jeszcze wielu, wielu więcej. Ja Wam tylko pokazałem argumenty za jednym i drugim rozwiązaniem. Mam nadzieję, że dzięki nim łatwiej Wam będzie podjąć decyzję i wybrać to, co będzie dla Was najlepsze. A ponieważ jest dobra ku temu okazja, to dzisiaj to ja zadam Wam jedno pytanie. Mianowicie, czy chcielibyście, żebym na domowni pokazywał ćwiczenia nie tylko z ciężarem własnego ciała i sztangielkami, ale także ze sztangą łamaną czy ze sztangą prostą? Ponieważ dostałem od Was kilka takich wiadomości, które sugerowały, że to by było fajne, więc po prostu pytam się Was, piszcie w komentarzach, czy chcielibyście, jeżeli tak, postaram się jak najszybciej takie ćwiczenia dla Was przygotować. I to tyle na dziś w domowni. Mam nadzieję, że to, co Wam powiedziałem, pomoże Wam w dokonaniu wyboru siłownia domowa czy siłownia zwykła i przede wszystkim rozpoczęciu treningów. Widzimy się już za tydzień, a tymczasem zaglądajcie na Facebooka, dajcie suba domowni i oczywiście niezmiennie i z wielką pasją trenujcie. Do szybkiego!